Współczesna pedagogika przekonuje nas, że dziecko powinno kierować się wewnętrzną motywacją w swoim zachowaniu, czyli powinno być wewnątrz sterowne. Innymi słowy, żeby było wewnątrz sterowne, nie, nie może być sterowane z zewnątrz, czyli nie, może, nie można mu nakazywać czegoś, yy, zakazywać, karać, nagradzać, oceniać i tak dalej, i tak dalej. Czy to podejście jest słuszne? O tym właśnie będzie w tym nagraniu. Ja nazywam się Dariusz Zalewski, staram się upowszechniać klasyczną edukację i klasyczne metody formowania charakteru. Co to znaczy, że człowiek czy jest wewnątrz sterowny? Człowiek wewnątrz sterowny postępuje zgodnie ze swoimi zachciankami, ze swoimi instynktami, ze swoimi popędami. Człowiek zewnątrz sterowny to ten, który, który kieruje się nakazami z zewnątrz, który kieruje się poleceniami ludzi z zewnątrz, który boi się różnego rodzaju kar, nagród i on kieruje się właśnie tymi wskazówkami, czyli jeżeli ktoś mu coś narzuca z zewnątrz, no to on po prostu się temu podporządkowuje. I tak jak wspomniałem, współczesna pedagogika stara się dążyć do tego, żeby człowiek był wewnątrz sterowny, czyli sam sobą rządził. Wydaje się, że jest to słuszne podejście, ale gdy się tak temu bliżej przyjrzymy, to możemy mieć pewne wątpliwości. Bo co to znaczy, że, że człowiek jest wewnątrz sterowny, kieruje się wewnętrzną motywacją? To oznacza mniej więcej to, że on robi to, co lubi. To, co lubi, czyli tak jak wspomniałem, idzie za swoimi emocjami, za swoimi popędami, za swoimi nawet słabościami czy wadami, no bo on to robi, co lubi. Jeśli zatem dziecko nie chce posprzątać swojego pokoju, nie chce posprzątać zabawek, no to ono po prostu postępuje zgodnie ze swoją wolą, można by tak powiedzieć. Ono jest właśnie wewnątrz sterowne. I teraz, gdy przeniesiemy to na grunt szkolny, czy niekoniecznie na grunt szkolny, ale na takie wychowanie też rodzinne, no to dziecko, które jest niegrzeczne, które pyskuje, które nie chce jeść, to ono w tej perspektywie jest właśnie kreatywne, ono jest wewnątrz sterowne. Ono robi to, co chce. No i możemy się domyślać, że również w życiu dorosłym ono będzie takie też wewnątrz sterowne, ono nie będzie człowiekiem, który się podporządkuje dyktatorom, innym osobom, no bo on będzie właśnie tym twórczym, kreatywnym, młodym, czy już później dorosłym człowiekiem. Tak to mniej więcej wygląda w tym, w tym schemacie. I bardzo często już słyszymy takie argumenty właśnie, że rodziców na przykład w szkole, że moje dziecko jest właśnie takie kreatywne, ono wychodzi ponad, ponad wszelkie schematy i dlatego, i dlatego ono jest niegrzeczne. Ale teraz jeszcze podejdźmy do tej, do tej kwestii z trochę innej strony. Czy rzeczywiście jest tak, że Zawsze w życiu robimy to, co lubimy. Zawsze to, co chcemy robić. Czy, czy rzeczywiście da się tak zrobić, żeby wszyscy uczniowie i lubili i język polski, i matematykę, i chemię, i tak dalej, i tak dalej, i uczyli się tych przedmiotów? Otóż nie. Zawsze będzie tak, że y, nawet jak będzie najbardziej kreatywny nauczyciel, który będzie potrafił dotrzeć do ucznia, no to będą takie osoby, które nie będą lubiły matematyki, języka polskiego, no ale tych przedmiotów trzeba się uczyć. Wbrew swojej własnej woli. Trzeba się tego po prostu uczyć. Widzimy na tym przykładzie pewne ograniczenia tej, tej kreatywności. Co więcej, w życiu dorosłym bardzo często będziemy zmuszeni po prostu podjąć na przykład zawód, żeby się utrzymać, który, który nie będzie, który nie będzie zgodny z naszymi marzeniami, byśmy tak powiedzieli, który, no ale który w związku z tym, że musimy utrzymać rodzinę, będziemy musieli wykonywać. No taka jest prawda. Czyli krótko mówiąc, nie zawsze w życiu będziemy robili to, co lubimy. I teraz stawianie takiej postawy w centrum, czyli ta wewnątrzsterowność ma być taka, czy kierowanie się wewnętrzną motywacją ma być takie najważniejsze w życiu, jest błędne, no, no bo tak nie będzie. Oczywiście trzeba dążyć do tego, żeby w życiu robić to, co się lubi, żeby być wewnątrzsterownym, ale w praktyce no tak nigdy nie będzie. Zawsze będzie coś, co nam nie będzie pasowało i trzeba się z tym pogodzić. Jakie jest zatem rozwiązanie tego problemu? Proszę zauważyć, że tak zwana wewnątrzsterowność czy wewnętrzna motywacja w przypadku dzieci, i nie tylko dzieci, bardzo często dotyczy jakiegoś lenistwa. Ja, ja, ja tu podam taki przykład. No jeżeli dziecko nie chce posprzątać swojego pokoju, nie chce posprzątać po sobie zabawek, no to to oznacza, że ono jest po prostu leniwe. Jest po prostu leniwe. Jemu się nie chce. Nie to, że ono, że taka jest jego wola, bo on, bo on tak lubi. Nie, on po prostu kieruje się takimi płytkimi instynktami, byśmy powiedzieli, swoimi słabościami. I dlatego no, jest wewnątrzsterowny w takim sensie, że nie chce posłuchać, że nie chce posprzątać zabawek, że nie chce słuchać innych ludzi, bo jest dorosłych, bo jest niegrzeczny. Po prostu niegrzeczny, a nie wewnątrzsterowny. Dopiero w momencie, kiedy on zostanie przyzwyczajony do danego zachowania, zostanie przyzwyczajony do tego, żeby sprzątać te zabawki po sobie i, i, i to będzie robione systematycznie, i on będzie przekonywany, no to on z czasem zobaczy poprzez, poprzez przyzwyczajenie, że, że nie ma większego problemu z tym, żeby posprzątać te zabawki już. I on nabędzie pewnej sprawności, można by tak powiedzieć, w sprzątaniu tych zabawek i będzie, i, i będzie to robił z łatwością. Już nie mówię tylko o zabawkach, ale generalnie to sprzątanie, które początkowo było takie no, nielubiane, nie mówię, że ono będzie lubiane, ale ono będzie wykonywane, bo, bo człowiek intelektualnie, wolicjonalnie uzna, że ono jest konieczne po prostu w pewnych, w pewnych sytuacjach. I, i będzie to robił wewnątrzsterownie już. Czyli proszę zauważyć, że ta wewnątrzsterowność pojawia się wtedy, kiedy uformuje się pewna sprawność. Klasyczni pedagodzy powiedzieliby, gdy na tej naturze nabuduje się pewna kultura, pewne podporządkowanie rozumowi. W momencie, kiedy nasze zachowania nie są podporządkowane rozumowi, one idą za intuicją, one idą za emocjami, za popędami. I w tym momencie y, ktoś mówi, że to jest wewnątrzsterowność. To, to nie jest wewnątrzsterowność, to jest wada, to jest lenistwo, to jest niegrzeczność, to jest nieposłuszeństwo wtedy, kiedy trzeba słuchać innych. Jakie zatem, jaka zatem jest odpowiedź na to główne pytanie, czy człowiek powinien być wewnątrzsterowny? Tak, człowiek powinien być wewnątrzsterowny, tylko różnica między klasyczną pedagogiką a pedagogiką modernistyczną polega na tym, że pedagogika modernistyczna, bazując na emocjach i popędach, już na samym początku pragnie twierdzi, że człowiek jest, jest wewnątrzsterowny. Zresztą tak jak, jak to twierdzi już Jan Jakub Rousseau. I on powinien się kierować wewnętrzną motywacją, kierując się emocjami, a klasyczna pedagogika twierdzi, że człowiek staje się wewnątrzsterowny, kieruje się wewnętrzną motywacją, jak gdyby na końcu tej drogi wychowania, wtedy, kiedy zostanie uformowana sprawność moralna, tak zwana cnota. Gdy ona się nabuduje na tej naturze, wtedy człowiek zrozumie, co tak naprawdę jest dla niego dobre. I on, we, kierując się własnym rozumem, panując nad popędami, będzie zachowywał się jak człowiek wewnątrzsterowny, świadomy tego, co robi. Zatem odpowiedź na to podstawowe pytanie już mamy. Wewnątrzsterowność na końcu, a nie na początku procesu wychowawczego. Dziękuję za uwagę, mówił Dariusz Zalewski.